Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony. Wchodzimy w tydzień mocnym tąpnięciem, chciałoby się rzec, ale niestety będą to moje partie. Gram na trzy plus dwa na portalu chess kropka com. No to proszę, jest jakiś ziomutek z Egiptu, pewnie u nich cieplutko. No to zagramy Francuza, kurczę, nie chcę. D sześć, tylko D pięć. Ok, czyli taki wariant Schlechtera to jest, ja to rozumiem. To jest niebezpieczne, to jest groźne. Ale nie boimy się. Pewnie C pięć będę chciał zagrać. Na razie nie mogę wyprowadzić gońca prawdopodobnie nigdzie w interesujący sposób. Dobra, zagram C pięć. Właściwie to po co goniec wszedł na... Po, po co zagrałem goniec D sześć, skoro gram teraz C pięć? To wszystko jest nielogiczne wszystko. To jest wszystko nielogiczne. Dobra, tu zbiję, bo mogę. Hetman. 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 Dobra, tempo na hetmana. Odejść nie miałem z tempem żadnych. Oczywiście, tak może, ale to ja <laughs> posiadam parę gońców obecnie i jest spoko. Parę gońcy, parę gońcy, zawsze miło mieć, zawsze miło mieć. No co, roszada, bez kompleksów prawdopodobnie, bez kompleksów. Bez kompleksów, ja chyba tak zagram, wiesz, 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 nie wiesz pewnie. Co ja mogę jeszcze? Mogę tak zagrać, ale co, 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 co mi z tego? Raczej nic. Mogę tak, wymiana, wymiana. Hmm, <laughs> chyba poddymię jednak i zagram tak. Poddymię jednak i zagram tak. Nie mogę tak zagrać. Kurczę bele, wieża przychodzi. Wieża przychodzi. A, niech idzie. Niech idzie. Wybrałem jeszcze gorszą redakcję tak naprawdę niż mogłem, nie? A, daj spokój, panie kolego. Daj spokój z taką grą. Z taką grą to daleko nie zajedziemy. No dobrze. Parka gońców kontra para skoczków. Para gońcy cię wykońcy, para koni cię obroni, jak to mawia klasyk. Nie no, to, to, to zagrałem po prostu bezmyślnie. No. Jak to ja, ale wiecie, na trzy zero ważna jest kontrola czasu, to jest właściwie klucz. I stwarzanie problemów. Stwarzanie problemów rywalom. Czy uda mi się stworzyć jakiś problem? Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. A, na roszadę nigdy nie jest za późno, słuchajcie. Roszadę nigdy nie jest za późno. Tak, jaki jest plan gry? No, poprawić wieżę na pewno. Poprawić wieżę, jakoś rozegrać gońca białopolowego. That's my plan. Yes, sir! Na razie to nie groźne. Wszystko się czymie. Wszystko się czymie, graj buczy. Po, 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 po. Dobra. Ustawiamy wieżę. Może jedną, może drugą. Zobaczymy, zobaczymy. Nie chcę puszczać żadnych istotnych pól, na przykład takich. Na przykład takich, czyli te pionki raczej powinny tu stać. A jak te pionki tu stoją, to mój goniec nie gra, ale spokojnie. Tylko wtedy to...
Nie no, słuchaj. To musi być dobra pozycja. Wow, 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 wow. Ja gram tutaj. Ja gram tutaj. I biorę tutaj. Po prostu biorę. Chyba że ty zagrasz tu, ale to nic się nie dzieje. Nie no, słuchaj właśnie. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Źle zagrałeś po prostu. Zapchałeś pionka, myśląc, że po prostu mnie tu murujesz, a tu się <laughs> okazuje, że wiesz, że ja się właśnie dzięki temu zagraniu rozplątam. To też traci pionka, więc git gitara gra. Tempa nie ma. Tempa nie ma. I potem od razu mam tu. Nie no słuchaj, to się posypało. Po twoim ruchu C pięć się posypało. E, trzy plus dwa. No, szalone tempo, ale nie tak szalone jak trzy plus zero. O właśnie, ja gram trzy plus dwa, nie? Człowiek, istny stand-up tu się dzieje, nie? A pierdziele. To nieźle. No dobra, wisi ci tu. Mhm. A mi wisi tu. Oczywiście nie oddajemy, nie oddajemy. Mogę dać szacha, szacha, szachulca, szacheckiego. Myślę, że czek od razu odchodząc z podbicia. Why not? A przechwycę te diagonale. Nie wiem, czy to dobre. Się okaże. Co ja chcę? Królem wchodzi do gry? Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie wiem, bydlaku. Autentycznie bicie, bicie tam zgarnia. Zaraz mi zagra tu wieżą. W sumie nie gra. Ja chcę. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Poprawię gońca, bo źle stoi. Poprawię gońca, bo źle stoi. Wrócę tu gońcem grzecznie. Tutaj wrócę, wiesz. Ja muszę trzymać to pole, kurczę. Dziadek. To też wypadałoby. Wow. To wszystko ma sens, to co robisz. To wszystko może mieć niestety jakiś sens. Eee, Jak to? To chyba tak zagram. Mm. Słaby ten mój deal. No nic, no. Spokojnie, powolutku. A jakoś tak nie wykorzystuję tej pary gońców w ogóle, nie? Mm, tak jeszcze mógł. No niby mógł, ale spoko. Na razie jest ok. Na razie jest ok. Szedłem z podbicia. Koń idzie tędy. Nie, no jest, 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 jest w porządku, jest w porządku, jest w porządku. No wciąż para gońcy, wciąż dobry czas. Kurczę, dziadek. Jest okej. Jest okej. Wieża stoi broniona, to jest ważne. Królem podejdę zaraz. Nie masz dobrego konia, a czas ci się kurczy. On będzie miał sraczkę. Już ja czuję jego sraczkę. Czuję jego strach. Czuję jego strach. Wy też pewnie czujecie.
Nie wiem, za czym ten ruch, ale idę królem. Naprzód. Naprzód. Dobra, rozdwoję go tutaj. Rozczłonkuję go. Rozczłonkuję go. Dobra, nieważne. Później zobaczymy, co można było. Mam pionka więcej. Goniec jest niezły. Yy, trzeba uważać na widełki. Dobra, zagramy pionkiem, zagrabimy przestrzeń. A, skoczek jest ograniczony cudownie. Ale uwa- uwaga na jakieś takie o, myki mykewskie. A, jakaś mam czas, nie? Mam czas, mogę sobie poczekać chwileczkę. A tu będziesz chciał przyjść. Czasu ja mam dużo, spokojnie, spokojnie. Dobra, to ja w sumie zapobiegam. Gram zapobiegawczo. Zapobiegawczo gram. Dobra, tu nie masz ruchów, ja idę do przodu. Ja chcę się przejść tutaj. Ja chcę się przejść tutaj, po tego pionka. Bez pomysłu, bez pomysłu, żeby tam jakichś głupich wideł nie podstawić. Idę, penetruję go. Penetracja. No nic, no, zróbmy przegląd, bo ostatnio mnie opieprzyliście. Marian, nawet przeglądów nie robisz. W ogóle. Macie rację, trzeba robić przeglądy. No na dwa dwieście, na dwa dwieście. No właściwie jeden poważny błąd zagrałem i to była roszada. <laughs> Haha, taka kurczę, wiesz, niech idzie. Umożliwiłeś przeciwnikowi zdobycie gońca przez widełki. Przecież to ja nie mam czasu. Gdzie? Bicie na E sześć? A, nikt nie liczy nic w blicu. No i to był mój jedyny błąd w partii. Ale kurczę, rażący. Rażący skurczysyn, rażący skurczysyn. No nic, słuchaj, gramy dalej, jedziemy, tysiąc osiemset czterdzieści. Do ilu dojdziemy? Się zobaczy. Holandia. O, Holender, kurczę, pewnie najarany. Nie, już Holandia nie uchodzi do takich jaraczy. Dobra, zagramy sobie hetman bije. To chyba można zbić. Nie lubię tych ałapinów wciąż, powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, naprawdę. Naprawdę. Yy, tu goniec C dwa, nie wiem co dalej. Wiem, że koń C trzy przychodzi zaraz. A ja mogę tak? On tu, ja tu, on tu. No nie mogę właśnie, nie mogę. Ale mogę chyba na T siedem, on tu i mnie przywiązuje. A idź tam z taką grą, chłopie, chyba do spodu trzeba odejść. Do spodu trzeba odejść, czek. Czekaj, czek, to ja pokazuję tędy, czek. Mhm, ja tu, czek.
Ja tu czek. Ja tu. Na końcu mi spadnie skoczek. A już, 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 jest, już jest trudna pozycja. Już jest trudna pozycja. Ale ileż, no miało być łatwiej. Miało być łatwiej, byku. Hetmanem trzeba było inaczej odejść. Pewnie na H pięć się odchodzi. No dobra, w porządku. W porządku. Tu łapie mi skoczka. Nie wiem, autentycznie nie wiem, nic. Jakie mam opcje? No niewiele dobrych. Niewiele dobrych. Pff, mogę wtrącić i później odejść skoczkiem, ale co to zmieni? Pewnie niewiele. A kurczę, do bazy, człowieku, do bazy. No nic, zaraz się rozplączemy. Spokojnie, powolutku, powolutku. Powolutku. Pomalutku. Się strasznie przypiąłem się. No nic, ale zaraz to jakoś wyprostujemy. No jakoś tu, jeszcze to, jeszcze będziemy razem. Naprawdę, jeszcze będziemy razem. Jeszcze będziemy razem. Jeszcze będziemy. Wiem, że G cztery idzie. Ale spoko. Zaraz zagram koń F sześć i A sześć, A sześć, koń F sześć. Bardzo trudna gra. Straciłem, kurczę, minutę, nie? Minutę, ale jest plus dwie, więc spoko, loko. No i dociska, dociska, dociska. A to za późno, bo to trzeba było zagrać. Oczywiście miałem wtedy konia F sześć, ale on miał chyba właśnie G pięć jakieś takie. Kurczę, dziadeusz. No dobra, to gramy w szachy, ty. Gramy normalnie w szachy, człowieku. A to spoko. Idę do przodu. Naprzód, nie, no bez jaj. Cofam się grzecznie. E, nie wydaje mi się, żeby rywal był tutaj lepszy jakoś znacząco. Ta końcówka, powiem wam szczerze, nie docisnął, nie docisnął. A już nie docisnął, nie docisnął. Dobra, atakuję tu. Jak chcesz to zbić, to ja chyba zbiję tak, żeby uwolnić potencjał czarnopolowej bestii. Pewnie trzeba było zagrać F trzy. No i to jest pozycja spoko. Pytanie, czy ten pion będzie dobły. Wydaje mi się, że nie. Jest zderolowany zresztą. Chociaż to pewnie nieduży problem, bo, bo wiadomo. E, Q, jak wieża chce przyjść Q, to ja Q. <laughs> To ja przechwyciłem już, ja już przechwyciłem grę, człowieku. Ja już bym przechwycił grę. Zagram tą wieżą, żeby ta cały czas miała tu pressing. Szeroko pojęty. Dobra, mój goniec jest gorszy, wydaje mi się. Ja chcę wymienić, zagrać tutaj i wygrać tego pionka. Jest słaby, nie? Bracia słaby.
Tam jest słaby pionek po prostu. Ja tego pionka będę chciał napadać. No, plan jest prosty. Atakujemy słabość, człowieku. On tutaj nie ma wjazdów. W tych butach nie wchodzą. Jest dobrze. Wszystko widzi. No może nie wszystko. Może prawie wszystko. Eee, to tak, jak on się tutaj zaparł, to ja może zacznę odwijać z drugiej strony. Dobra, tędy. Tędy. I tu. Ja mam dobrą końcówkę, człowieku. Porównajmy końcówki. No, pokaż końcówkę, zaraz zobaczymy. Kto ma lepszą. Kto ma lepszą. Gdzie tu dostać się, żeby było bezpiecznie? Żeby było bezpiecznie. Bezpieczne szachy. Tu nie jest bezpiecznie. Tu nie jest bezpiecznie. Mało tego czasu jest, nie? Trochę mało, no. To trzeba przyznać. Gram tutaj, nie boję się tego. Chyba że tak zagrasz. Głupio zagrałem tym królem. Bez sensu. Bez sensu. Oj. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze, dobrze jest, dobrze jest. E tam. E tam, e tam. Z powrotem wieżą zagram. Ależ nerwówka! Kurczę dziadek, ale na czas nie przegram. Ja sobie powiedziałem, że ja na czas tego nie przegram. Nie ma takiej możliwości. Spadaj tą wieżą z powrotem. Z powrotem. A ty kurczę. Kurczę bele. A ty kurczę bele. No tak na pewno bić nie chcę. <laughs> To, to wam powiem. Ja chyba się przejdę tutaj wieżą jednak, mimo wszystko. Już tak. Będziemy go szczypać. Szczypando! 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 Nie wiem. I don't know. A, ruch na czas. Zawsze cieszy. To tak na pewno nie bije. To wiem, wiem czego nie chcę. To już dużo. Wiem czego nie chcę.
Nie wiem, co tu grać, absolutnie. Warto mieć tu presję. Okej. Chcesz się wymienić? Ja chyba bym w to poszedł, bo ja w tego pionka wtedy będę mógł straszyć, rozumiesz mnie? Będzie chciał się mieniać tutaj, kurczę, w sensie robić jakieś te powtórząda. Ale nie odpuszczam mu, kurczę, nie odpuszczam mu. Najchętniej bym poszedł tak, ale nie będę mógł, bo gońca by wy... Dobra, cisza. Cisza tutaj, cisza. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mm. Dobra, do góry, wyżej, wyżej. Może i wyżej ty. Chcemy być wyżej. Jemu zaraz czas spadnie, wiesz co jest. Proszę. Tutaj zdejmujemy presję z tego, ale, ole, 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 to my stoimy ładnie tutaj. Nie mogę tak, nie, bo wieża wisi. Cóż ja mogę? Biedny żuk, tak mogę, czek, bez sensu. Nie, nie ma czeka, co ja gadam. Czek, to ja biję wtedy. Czyli chyba tak zagram zaraz może. Albo zbiję, zbiję i zagram tu. No, to nie głupie jest. Teraz już chyba będę bił. Nie wiem, czy ja wcześniej nie mogłem tego capnąć. Capnąć, capnąć. Mhm. Ajajajaj. Jest mocno. Jest mocno, jest mocno. Dobra, zbicie, zbicie, zbicie grozi. Mhm. Ach. A, wymęczony, wymęczony. Chodzi o ten punkt, nie? Bo to grozi i już nie ma jak bronić. Ależ kurczę, dziadku, czy wy widzieliście te emocje jak na grzybach? Trzeba cisnąć rywali. Cisnąć, aż się pojszczają. Dobra. dziewięćdziesiąt procent, Marianku, dwa czterysta. No mocny mecz, mocny mecz. Kurczę, dziadek, dwa błędy. No wiadomo, tu jest po wszystkim chyba, co? Nie docisnął, nie docisnął. Trzeba było chyba cofnąć się tym skoczkiem. Znalazłeś bezpieczniejsze pole. No, tam chyba się odchodzi po prostu na H pięć, no, na H pięć się odchodzi. Nie lubię tych kurczę struktur, ale tu mi ulżyło. Jak on tutaj powymieniał, to naprawdę fajnie, wiecie. E, a drugi błąd, goniec B cztery. A to błąd jest. Ten ruch zmniejsza twoje szanse. Aha, a dlaczego? Nikt nie wie nic. Co trzeba było zatem? Pewnie jakieś wieża C. Wieża C osiem, najlepszy ruch. No nic, no nic, lecimy dalej, słuchajcie. Lecimy dalej, jeńców nie bierzemy. Yy, no rankingi grubo ponad tysiąc osiemset, więc tutaj żartów nie ma. Jest to cały czas, moi drodzy, niezły cyrk, to co tutaj się gra. Dobra, wariant wymięty w Filidorze, jasne, tak można, tak można. Idę w długo, będę dymił w każdej jednej partii. W każdej jednej, zaraz podwalę jakieś widły czy coś. No nic, na razie wszystko ok. Muszę zwolnić, bo Bo po co się tak śpieszyć, Dobromirze? Po co się tak śpieszyć? No mój plan jest prosty. Jadę na niego jak zły, jak zły, jak zły, zły, zły. Piękny koń w rogu. To jest dosyć mocna figura. To jest dosyć mocna figurka. Trzeba oddać. Mhm. A ja nie potrzebuję do ataku. Zaraz wam udowodnię zresztą, że to go zajadę, człowieku, żywcem. Żywcem go tu. Żywcem go tu zajadę. Pęk, pęk. Tak, byle szybko. Tutaj na trzy zero to czas. Czas jest kluczowym elementem. Yy, spoko. Chcesz konia rozegrać. W sumie to ja muszę na to reagować w jakikolwiek sposób. Chyba nie. Też pewnie tak. Okej. Chcesz dać szacha? Chcesz wziąć tu, a to spoko. Bierz sobie. Bierz sobie. Chłopie, to, to, to. Nic, nic, nic nie masz. Zaraz zobaczycie, jak dostanie mata zawodnik tutaj. Jak zawodnik tutaj dostanie mata. No bo on zapomniał. Zapomniał o ważnych rzeczach. Ja jadę do przodu. Jeńców nie bierę. Tak właśnie trzeba grać w blicu. Na ostro, na oślep, kurczę dziadek. Pym, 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 pym. Dobra, ten koń nie wiadomo co tu robi. Nie wiadomo co on tu robi. Już zwrócił materiał bardzo grzecznie, bardzo mi się to podoba. Teraz będziemy grać różne, różne fajne historie. Różne fajne historie będziemy grać. Zaraz wam pokażę jakie. Na przykład takie. Takie histerie. Można dojść pionkiem, można zbić, zbić. Wszystko można. Tu można właściwie wszystko. Jasne, że tak. Tu zagramy sobie. Zbitko. Zbitko, zbitko. Liwko, liwko. Będzie ostro. No ja mam dwie otwarte linie do ataków. To jest, to jest po wszystkim. W tym momencie. To jest w tym momencie po wszystkim. W tym momencie po wszystkim. Aha. Ju. Do zdwojeń się ustawiam. Człowieku, pewność siebie nie zna granic, nie? Moja pewność siebie nie zna granic. To w sumie było lepsze. Jakby tak się przyjrzeć. E, tak chyba nie mogę. Tak chyba nie mogę. Psz, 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 psz. Jakbym zabił, zabił. Zabił, zabił. Tak, zagramy na chwilkę. Tak sobie zagramy i tego konia wstawimy tutaj. O, spoko. A co powiesz na to?
Tutaj konia nie wstawimy, ale zagramy sobie taki ruszek. O! This, this one, this one. A, zobaczymy. Wydaje mi się, że wciąż tu rozdaję karty. Wciąż tu rozdaję karty. Wciąż tu rozdajemy karty. Wisi koń. Uważać na maty. Uważać na maty. Czyli, a jak oddam tu, to co się wydarzy? A jak ja zbiję tu? Jak ja zbiję tu, on tam da mi mata, tak? Wówczas. Jak ja zagram tu. Ale nie mam konia, bo on mi daje mata. Tu mi daje mata. Dobra, tak zagramy, bo możemy. Genialny ruch, człowieku. Genialny ruch. Bo ja gra tu, ja gram tu. Ech. To wchodziło wcześniej? Być może. Być może. Musi oddać hetmana. Albo zabić. Eee, hop. Eee, hop. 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 Pięknie. Pięknie. Tak to się robi, słuchajcie. Ciśnie się, kurczę, z nimi do spodu. Na trzy plus zero. Kto by to analizował, nie? <laughs> Kurczę, ale pewność się pomaga, nie? Pewność się pomaga, powiem wam szczerze. E, czekaj, on jakiś tu ustawia, kurczę, maty głupców. Maty głupka ustawia. Birds opening, straszne dziury mam po białych, ale to nic, to nic, to nic. Dobra, tutaj będziemy się ustawiać, bo można. Czemu by? Czemu by nie? Okej. No ty też chciałaś mieć ładnego skoczka, ale nie będziesz mieć. Mhm. Kurde, rwa kulszowa mnie strasznie rwie. Jak to rwa, nie? To jest rwa od rwania, jak myślicie? Rwa od rwania, człowieku. Sialalalala, sialalalala. Dobra, zawsze warto mieć na oku punkt, robić miejsce wieży. Wie, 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 wieży. Okej. Różnobarwniaki.
Dobra, idę królem, bo chyba nic mądrzejszego nie wymyślę w tej pozycji. Twoje ruchy to sobie możesz tam, wiesz gdzie. Wiesz gdzie, wiesz gdzie. Dobra, remis jest. Po wymianie, wiesz, jest remi. Do remi. Nie da się tego przegrać. Pokażę wam zaraz, jak to przegrać. Jak to przegrać? Nie wiem czemu tak, ale kto by pytał. Kto by pytał? Kto by pytał, człowieku? Tego będziemy ci skubać w jakichś tam redakcjach, chociaż ty zagrasz zawsze tak, nie? Hmm. No ma to sens. Jakiś na pewno. <clears throat> Jakiś na pewno sens to ma. A la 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 la. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? A jakby tak poświęcił? <laughs> Tylko co ja mam tu święcić, człowieku? Co ja mam tu święcić? Dobra. Remi. Kurczę, niełatwo wygrywać. A, niełatwo wygrywać, ale sam powymieniałem wszystko, nie?